No widzowie, jesteśmy właśnie w pociągu. Jedziemy do Ostrowca Świętokrzyskiego na skatepark. Park.
I tam sobie zagramy w piga dwa na dwa.
Gibek, tam jest Żeroma, tam jest Karol. A widzowie, jest godzina trzynasta osiem. Za jakieś trzydzieści minut będziemy na skateparku i to jak wysiądziemy z pociągu, jak wysiądziemy z pociągu, to wam też coś nagramy. Widzowie, wysiedliśmy właśnie z pociągu. Idziemy teraz na Maka, coś zjeść. Jedziemy od razu na skatepark. Jesteśmy w Maku i to jest ten Mak, co ma dwa piętra, jest sala zabaw. Jest tak fajnie tu. O. Co? Co jest? X D. Debil.
Oj, też takie zrobię.
Kurwa.
O kurde, czekaj. O, udało się.
O. Jest, let's go.
O, wszystkie.
I tak nigdy nie używam tego odcinka.
Co? Ale w K F C to jest taki dobry.
Jesteśmy na skateparku. Stoimy właśnie na rolinie i pokazuję wam, jak się prezentuje cały skatepark. To jest Rolin, Rolin, o tam jedzie Żeroma. Wyczuwa skatepark. Tu jest Rolin, on jest ogólnie nawet spoko. Mega fajny jest. Ja już byłem na tym skateparku, chłopaki są tutaj pierwszy raz. Tu jest box, tam jest quarter, tam jest mini rampa jakaś, tam jest taki, taki bank jakby duży. Tam jest jakaś taka piramidka dziwna, tu też jest taka piramidka. Tam jakaś, nie wiem co to, nie wiem jak to nazwać nawet. Tu jest boksik, tam rureczka. Tu też jakiś boksik. A, na zdrowie. To może coś zrobisz teraz do vloga. Jakieś triczka, co? Na rozgrzewkę.
Whipka.
Whipka?
Nie no nie. No ale w kilku może wtedy.
Dobra, chłopaki.
Zrobić, ja mogę zrobić.
Cel. Opo bri, kickless, ajajaj. Ten boks nie wygląda na jakiegoś mocnego, ale jest naprawdę dużo lotu na nim. Jedzie Karol, ciekawe co zrobi. Unless kickless, ajajaj. Widzowie, stwierdziliśmy na razie, że nie chce nam się grać w... Oj, oj, nagrałem to. A widzowie, stwierdziliśmy, że nagramy na razie koło fortuny, bo w piga zagramy później. Już losuje się dla mnie triczek. Uwaga. Dwa barki. <laughs> To wykonał to na boksie.
Dolaj na coś. O.
Nie zmieniaj.
Sto lat.
Nie mnie, Żeromę.
Kręcę. I...
Uwaga. Co ten nasz Newgenik tutaj wylosuje? <laughs> Whip Umbrella.
Whip umbrella. Zrobię to tam na kłoterze.
Jedzie Marcel. <laughs> O, jak od manu. Teraz losuję kuń albo gibek. Dobra, dawaj, losuj. Gibku. Uwaga, co on wylosuje?
Ale kickless.
Anny Skickles.
No to wykonam na boksie.
Na boksie. Widzowie, chciałbym wam powiedzieć, widzowie, ogólnie to mamy ten, na wykonanie tylko trzy próby. I teraz jedzie Gibek, dawaj, jedź. Anny Skickles. Ajajaj, spadła ta. Kopyto spadło. Jedzie Gibek, jego ostatnia próba. Teraz zrobi.
Jest.
Juuu, brawo Gibek. I to na kłoterku. Whipka. Dobrze. Teraz ja kręcę.
Tam na następną próbę.
Inward.
Inward. No to na boksie chyba zrobię, co? Na boksie.
Zrobił ładnie. Na erze było lepiej.
Kręci. Kur... No dawaj.
Nie, nie. Ale na parku.
Dawaj.
Dobra widzowie, teraz ja kręcę.
Heel kickless.
Łoki Gdzie wykonujesz?
<laughs> Na bok.
Ty czemu tak rozmazuje?
Ale na erze, na erze, na erze, na erze.
A, na erze.
Pewnie zrobi.
Nie, on to umie akurat.
A umie.
Mówiłem.
A, co jest?
Zaliczone.
Widzowie, Gibek teraz kręci.
Kręci to.
O.
Heel kick i whip, to zrobię to na boksie.
Dobra. Dobra, jedzie Gibson, zakłada szczenę końską. Heel kickless whip. Ajajaj.
Zrobię, teraz go zdysuję. Nagraj to, odejdź!
O, ty zdisujesz, tak.
No to zobacz.
Dawaj.
Odejdź! Co robi? Odejdź! No odejdź!
Ale ma dziurę w bucie.
Co robi?
Eee.
Co robi?
I disuje.
Chuja.
Wow! Gibson drugą próbę.
I nie ma.
Ajajaj. Co powiesz?
A mogę... Słaby jest, mogę go jeszcze raz zdisować.
<laughs> Co? O.
No co on powiedział?
Nie powiem ci.
Może ty słaby, że cię mogę jeszcze raz zdisować. No dobra, to lituj. Dobra.
<laughs> Co?
Odejdź! <laughs>
<laughs> Brrr.
W lajnie.
Co powiesz? Ta, w lajnie. Trzecia próba, dawaj.
Odejdź! Injury kostki. Dawaj.
Co? Gdzie?
Ribej!
Co?
Ribej!
Co?
Gówno!
Aha. Bek ostatnią próbę robi swoją.
Odejdź! Kurwa, zawrotki muszę.
Yy.
Wypito. Nie, nie, nie prój!
Co? Idzie Karolek. A
No ale może...
jest! Ja teraz kręcę znowu. Trzeci raz.
Jak trzeci?
Kickless flip, to ja zrobię kickless dwa whipy na boksie.
Oj, to ty...
I ogólnie robimy ostatnią kolejkę koła fortuny i gramy w tego piga.
Dobra, do trzech razy sztuka teraz.
A, jednak gramy w piga teraz i robimy tak, że ja gram z Karolem na Gipka i Żeroma. I oni zadają pierwsi. Chłopaki.
O, to daję pierwszy. Dobra, to ja zadam opowry kiklas na boksie.
Dobra.
Zrób to. Zrobię, mordo. Koj.
Zrobisz mordo?
Zrobię. Chuj.
Dawaj.
Zrób to, koj. Oby zrobił. Zrobię.
Ju. Ja wykonuję coś.
Max, Porno.
O,
Zabierz głowę. Szyja.
Zrobił już dzisiaj.
Ja.
Dobra!
Co dajesz, Karolku?
Ja zadaję whip na kiklas na tamtym boksie. Ja zrobię. Co dajesz?
Dobra, zjedzie Karol.
Co dajesz? No to nie zrobię coś. Ale to ja zrobię.
O, co to była za emotka? Jedź, Karol.
Ja mamy kiklesa.
Ale z Kiklesa?
Nie, kurwa! Dwa...
No debilu! Ale z Kikles zadaje. O, zrobił!
Ja wykonuję tę sztuczkę.
Dawaj.
Bo Huberta
<laughs> Dobra, jedź. Gdzie Karol? Druga próba, oby zrobił, bo będziemy mieli literkę. Oj, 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 niestety mamy literkę jedną.
Widzowie, ogólnie jest tak, że te new, new jeany, co tam są, kłócą się, kto zrobi pierwszy heel kicklessa z zawrotki na rolinie. A ja to mam z pierwszej. Daję heel rewind trzy whipy.
Dawaj. <laughs> Jedź.
Uważaj, bo... Nie ma szans. Wiedziałem, wiedziałem.
<laughs>
Ja widzowie zadaję kickless i rewind kickless na boksie.
Dobra. Ajej. Daję kicklessa do rewinda. Oj, chwilę.
Nie zrobię.
Nie zrobił, nic nie zrobił.
Nie próbuję. Wykonujecie?
Gibek próbuje jedną próbę i ja jedną próbę.
Dobra.
<laughs> To ja nie ja, tak?
Mimi. Dawaj.
My jednak nie wykonujemy i teraz zadaję Gibek. Kickless bri whipa.
Ja pierdzielę. Ja zadaję i praktykuję pan ten bok.
Znowu? Drugi raz to mówisz to samo?
Ja zrobię.
Dawaj, dawaj, robisz to. Dobra, jedzie Karolek.
Czekaj!
Yo! Co? Co mówisz?
Ja wykonuję ten trik.
Dobra.
Wykonuję tą sztuczkę. Ja wykonuję tą sztuczkę.
Wyjedzie. Kurde no, myślałem, że jego zaskoczyłem.
O.
Mi, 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 mi.
Ale nie też, ale teraz ja zadaję.
Mi, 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 mi.
Dobra, ja widzowie zadaję dwa whipy rewind kickless na boksie.
Kra, kra. No, nie lubię tego.
C B D. Widzowie, zadaję D-flipa do baru.
Na boksie. Mordini. Co zadajecie?
Ja zadaję kickless bri whipa znowu.
Dobra. Mi, mi, mi. Dobra. Ja olive lido.
Karol.
Ja zadaję kickless whipa na boksie.
Dobra. A
Dobra, ja zadaję kickless rewind kickless na boksie.
okej. No mów.
Ej, mogę ci powiedzieć, że...
No.
Czekaj, wy, wy, widzowie, ogólnie to nie starczy nam czasu na piga i teraz wam pokażemy jakieś rzeczy na tym boksie.
Jakieś rzeczy?
Triki no.
Jakieś luźne tryczki. Namówiliśmy Żeromę, żeby spróbował backflipa na boksie. Teraz chcę to zrobić. O, i jedzie, uwaga. Pierwsza, pierwsza to wiadomo, najazd. Stresujesz się? Nie? To dobrze. Jedzie druga próba. Teraz zrobi. Oj, oj. Uwaga, trzecia próba. I... Yo, z trzeciej próby. Let's go. Yo. Dobra, widzowie, my już wracamy do domu. Idziemy taką fajną drogą. Jest zachód słońca, jest godzina, nie wiem, dziewiętnasta. Powklejaliśmy jakieś triki, ja też zrobiłem dużo trików. Zrobiłem D-flipa do rewinda, tu wam pokazuję. No i no, i wracamy na pociąg, jedziemy do Radomia. No i co, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i siema.